Witam, z tej strony polski kierowca Busika. Wiem, muszę się wygolić. Jest, jesteśmy w Niemczech w, pod Saarbrücken na, autostra- na A jeden. Jedziemy do Koblencji na poniedziałek, jest piątek. Akurat mi się trafiło tylko sto kilometrów na poniedziałek. Mogłoby być więcej. Człowiek by miał jakieś zajęcie, cokolwiek. Pogoda, no, no może być trzydzieści stopni, jeżeli tam termometr nie okłamuje. Słońce. Jak się stoi, to tro-, trochę przerąbane. Grzeje w to auto. Mamy saunę, że tak powiem. Ja jestem z ludzi, którzy wolą jednak zimę, zimno. W zimę się jednak włączy to webasto i jakoś sobie da poradzić. Jest czterdzieści stopni, no niestety człowiek się męczy. Takie życie. No nie chcę was tu zanudzać. Co tu więcej powiedzieć. Jedziemy za sterami Fiata Ducato. Trzy miesiące ma. Za tydzień będzie miał już trzydzieści tysięcy. Plandeka, dziesięciopaletówka. Żadnej windy na szczęście nie mam. Firanka jest z prawej strony. Mogłaby być z lewej, no niestety taki już przyszedł. Ale nie narzekam, lepsze. Lepiej mieć firankę, niż się bawić z plandeką i podrzucać co rozładunek, co załadunek. Jedyny tego plus. Poprzednim autem jeździłem też Fiatem Ducato dwa czternaście, trzylitrowy, sto osiemdziesięciokonny silnik. Bez firanki, bez windy. Ogólnie tym samochodem dobrze mi się jeździło. Do, do stu na godzinę jeżdżę, więc, więc szybciej nie. Poprzedni palił gdzieś tak w granicach dwunastu i pół litra, trzynaście rzeczywiste. Plus tego nowego jest taki, że producent zarzekał, że on pali gdzieś dziewiętnaście procent mniej. Tak, tak niby napisane było na forum. W realiach jest jeszcze generalnie tak do stu na godzinę, bez tempomatu. Średnie wychodzi dziesięć litrów, dziesięć i pół. Nie jeżdżę za ciężarówkami. Tempomatu też nie używam, wiadomo, na tempomacie do pół litra mniej pali, więcej znaczy. Plus taki samochodu te, drugi jest to, że ma też tempomat. Wiadomo, jak tempomat działa. Ja na tempomacie nie jeżdżę. Taki drugi bajer dodali, że jest takie coś jak S L D, cokolwiek to znaczy. To jest coś w rodzaju kagańca aktywnego. Na przykład ustawiamy sobie sto na godzinę, włączamy.
To jest coś w rodzaju odcięcia zapłonu. Dajemy gaz do końca. Do końca jest. I stu nie przekroczy. Jak to działa? Do stu na godzinę. Wiadomo, nogę na gazie trzeba trzymać. Pali mniej niż na tempomacie, to jest duży plus. Jeżeli to wyłączyć, pod gazem jest taki przycisk. Wciska się go i auto nam przyspiesza. Jeżeli wyprzedzimy na przykład kogoś, zwolnimy na przykład to, to pięć kilometrów trzeba zwolnić i się włącza z powrotem. O. Dajemy gaz do końca i trzyma prędkość. To jest dobre. Na baku robię gdzieś, bak jest sto dwadzieścia pięć litrów. Średnio mi wychodzi tysiąc pięćdziesiąt kilometrów, tysiąc sto pięćdziesiąt na jednym zbiorniku. Także to jest w miarę sporo. W poprzednim robiłem do dziewięciuset, dziewięciuset pięćdziesięciu kilometrów. Także różnica jest. A zbiornik ten sam. Widoki w miarę. Nie ma, nie ma co też narzekać. Nie ma, nie ma jakichś wieży Eiffla, coś, coś w ten desen nie. Same lasy, łąki. Normalnie się wyjdzie pożygać. Człowiek tylko jeździ te Niemcy i Niemcy. No jest chęć pojechać już na Hiszpanię. Marzy mi się Grecja. O. Na Giwę pojechać. Na Anglię tak średnio. A coś wolę, coś, coś na południe spróbować. Hmm, co to więcej powiedzieć? Plany na dzisiaj? Jakiś obiad, jakieś ziemniaczki może. Schabowe już czekają z góry. Zakupy robię tylko w Niemczech. Nie, nie gromadzę zapasów. Lodówki, chłodziarki nie mam. Wiadomo. Człowiek już jeździ dwa lata, się nauczył. Robię zakupy tylko w Niemczech. Regularnie, co dzień, co dwa. Nie wiem, jakiś nabiał, coś tego rodzaju. Co dużo powiedzieć. Na wieczór, nie wiem, może jakaś jajecznica też na obiad. Na kolację znaczy. Coś pomyśleć. Laptop, laptop się już ładuje. Na weekend C M R-ki na poniedziałek. Już czekają tak zwany Apple Shine. To w Niemczech się nazywa.
Do filmów tak średnio podchodzę. Człowiek już tak gry, coś takiego. Ja, ja na przykład lubię sobie o włączyć jakąś grę, wyluzować się na spokojnie. Do filmów tak ciężki trochę jestem, ale jak nie ma co robić, to się człowiek skusi na coś nowego, wiadomo. Plus tego auta też jest, że ma klimę, to jest chyba podstawa automatyczna. Przy trzydziestu stopniach bez klimy jest gorąco. Klima niestety jednak musi chodzić na okrągło. Małe obroty, ale są. Nie jest tak gorąco, dotykowe radio. No, full opcja, samochód. W firmie jest osiem aut. Wszystkie same Fiaty Ducato, dziesięciopaletówki. Hmm, minus na osiem aut jest jeden Polak, czyli ja. Reszta to są niestety, niestety lub stety, koledzy z Ukrainy. Ogólnie słowa złego o nich nie można powiedzieć, chłopacy pracowici. Przyjechali pracować. No minus taki, że nie ma do kogo zadzwonić. Nie ma, nie ma do kogo gębę otworzyć tak zwanej. To akurat minus. Co tu więcej powiedzieć? Chyba by było na tyle na, na ten klip. Staram się coś zrobić, coś w rodzaju bloga lub vloga. Nie wiem, jaka jest różnica w tych dwóch słowach. No co to więcej powiedzieć? Coś się będzie więcej działo. Nagramy drugi filmik. No zobaczymy jeszcze. Także to by było wszystko. No to co? To do następnego, nie?